Podsumowanie minionego roku, plany na najbliższe miesiące i wreszcie zaproszenie do wspólnych przedsięwzięć. Burmistrz Żarowa w miniony piątek, osiemnastego stycznia, gościł u siebie przedsiębiorców z terenu gminy Żarów. Na noworocznym spotkaniu w kawiarni Gminnego Centrum Kultury i Sportu w piątek osiemnastego stycznia w miłej atmosferze rozmawiano o planach gminy Żarów na ten rok. Burmistrz przedstawił także lokalnym przedsiębiorcom najważniejsze wydarzenia i inwestycje minionego roku.
Plany specjalnej strefy ekonomicznej są bardzo ściśle związane z podstrefą żarowską, w związku z tym, że cieszy się ona dużym zainteresowaniem inwestorów nowych, ale również liczymy bardzo na reinwestycje wśród inwestycji, które już ulokowały się tutaj w tej podstrefie. Na pewno trzeba tutaj bardzo duży hołd oddać burmistrzowi, który podejmuje działania na wielu obszarach, na bardzo szerokich polach, zarówno tych czysto inwestycyjnych, czysto finansowych, ale również tych, jak powiedziałam wcześniej, miękkich, związanych z życiem poza pracą, z dziećmi, ze zdrowiem, z rodziną. I ja myślę, że takie wielopłaszczyznowe podejście, bardzo dynamiczne burmistrza sprawia, że to inwestorzy również doceniają i chętnie lokują inwestycje tutaj w Żarowie.
Nie możemy narzekać. To był rok dla nas rozpoczęcia dużych inwestycji związanych z nowymi liniami. I generalnie teraz już będziemy stopniowo mieli nadzieję, że ta nasza praca się ustabilizuje, uspokoi, ale cały czas jeszcze nie odczuwamy skutków kryzysu.
Patrząc na to, że udało się przede wszystkim podstrefę rozwinąć, patrząc również na listy intencyjne, które do nas wpłynęły, myślę, że jest to bardzo dobry rok.
Z propozycją wspólnego przedsięwzięcia dla młodych mieszkańców gminy Żarów wystąpił do przedsiębiorców burmistrz Żarowa. W grudniu gmina przejęła teren obok Tesco pod budowę skateparku. Ponadto pozyskała już także pierwsze pieniądze na jego budowę – dziesięć tysięcy złotych, które pokryją koszty projektu. O budowie skateparku w Żarowie wnioskowali radni Młodzieżowej Rady Miejskiej. Noworoczne spotkanie uświetnił występ młodzieży z Żarowskiego Gimnazjum imienia Jana Pawła drugiego.
I nadejdzie noc pojednań, tylko jedna w całym roku taka noc. Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa, przekażcie sobie znak pokoju, przekażcie sobie znak.
Pewien znany ktoś, kto miał dom i sad, zgubił nagle sens i w złe kręgi wpadł.
Na zakończenie wzniesiono noworoczny toast, a życzenia zgromadzonym złożył burmistrz Leszek Michalak, prezes Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej Invest-Park Urszula Solińska-Marek, przewodniczący Rady Miejskiej w Żarowie Tadeusz Pudlik oraz gospodarz spotkania Artur Adamek, dyrektor Gminnego Centrum Kultury i Sportu w Żarowie.